Wait, wait.
I to miało być straszne, przepraszam? I to jest takie straszne. To było dobre. Witam was serdecznie już w szóstym odcinku z drugiego wydania Outlasta. Jeśli nie widzieliście poprzednich, koniecznie je sprawdźcie i zostawcie coś po sobie, wtedy nie ominiecie w przyszłości żadnego. I tyle słowem wstępu. Życzę wam miłego oglądania, a przynajmniej strasznego. Lecimy! Skończyliśmy w tym pseudo-kościele, żeby zacząć na nowo. <laughs> Musimy przejść. Nie no, tutaj jest zamknięte. Więc gdzie ja mam się cofnąć? Naprawdę? Naprawdę? No to dziwne. Ale gdzie ja mam iść? W takim razie. Czy tutaj? Może tutaj. Co to za siki? A bo to jest ich... Aha, mają tutaj spiżarnię taką swego rodzaju. Wydaje się, jakby towary brali z cywilizowanego miejsca, bo są zapakowane, no tak ładnie. Ten not musi zamykać dostęp dla nich do świata. Bateryjki. Bateryjki. Ale on się męczy szybko. Okej, okej, gdzie teraz? Tutaj? Tutaj. Jednak. O, dobra, jest przejście. Ale zanim pójdziemy tam, ja sobie sprawdzę wszystko, bo jednak nie sprawdzę nic, bo tutaj nic nie ma, więc no co, idziemy dalej. Idziemy dalej, ale gdzie? Tutaj, tu nie. Okej, to chyba tutaj, jedyna droga. Zmienię baterię.
Oj, oj, oj. O co chodzi? O co chodzi? O ja pierniczę.
Suffer, child,
Kim ty jesteś?
day and night, but someday you'll wake up in heaven.
Aha. Oj, oj, oj. Nie wiem. Może się jakoś uda przejść po cichaczu?
Black and pale,
Ona mi coś zrobi?
white and red,
Bu. Co tam trzymasz? Co tam trzymasz?
crowns of death upon the riders' heads, white and red, black and pale.
Nie mogę skoczyć jakoś tam zobaczyć? Martwe chyba, nie? Tutaj rączkę widać. O, ale chora! O, ja pierniczę. Dobra. Tak na wszelki. Niby nie groźna, a zaraz nam wyskoczy. Nie? No, kolejne z Biblii. Proszę, kto by chciał przeczytać? No i znowu to zasrane pole. Nie, ja się nie pierdzielę. Nie będę się pierdzielił w żadne pole. Nie ma... Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie. O, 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 o. To się otworzyło chyba, nie? Ha. A no tak. Dobra. Dobra. Tutaj mogę wejść. O, znowu te takie dziwne totemy, czy jak to nazwać mam? Co to? Spokojne niebo, kolejne sześcioro moich dzieciaczków, ale nie mojej krwi, poszło rano pod nóż. Płakałem z powodu zabójstwa tego, co zrodziły moje lędźwia. Przeciąłem gardło Markusa tak głęboko, że zahaczyłem nożem o kręgosłup, a mimo to i tak się wił na stosie, a papa się uśmiechał i śpiewał o spotkaniu nad rzeką. Wszystkie głosy bramy świątynnej przyłączyły się do śpiewu. Tylko jednego głosu brakowało. To się rzucało w oczy. Bóg już powinien odpowiedzieć, słowami albo czynami. Boże, daj nam odpowiedź. Wypełnij obietnicę swego proroka. Złożyliśmy wielkie ofiary poprzez krew i ogień i dym spalonego ciała. Więc ta ciągła cisza sama w sobie wiele mówi. Czy ktokolwiek kocha Boga tak jak ja? Tak często jak ja. Super. Super. Piękna notatka. Takie są najlepsze. No nie. Czemu ja... Ho, ho, ho. Nie zauważyłem cię przez chwilę. A ty mnie w ogóle nie widzisz. Ty masz nogi? Masz nogi. O. O, dobry jesteś normalnie. A, biegnę gdzieś, ale nie wiem gdzie. Ale biegnę. Wymienimy baterię. Biegniemy. Oj, zmęczył się.
Tam są jakieś głosy, ale daleko, na szczęście. Okej. Odpoczął, lecimy dalej. O, chyba dobrze, chyba dobrze. Tu są jakieś drzwi. Szybciej. Zamykamy. Pyk, pyk. Dobrze, bateryjki jakieś, nic tu nie widzę. Jest jakaś maszyna. Jakiś tartak. O, zamknij to, zamknij. Oho, było blisko. Kolego.
There's gotta be a way to stop the wheel.
Żeby to zatrzymać. Chcesz to zatrzymywać, naprawdę? Ojeju, jeju. Może tutaj. Jest coś takiego. Jest jakaś bateria tutaj. Jest szafeczka jakby co. Zamknąłem, tak? Zamknąłem. No zamknął. Już myślałem. Nie wiem, wyjdę tutaj. Bo nie wiem. Nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że coś muszę więcej zrobić, żeby to zatrzymać. O, tu jest jakieś wejście do góry. Dobra, tu na szybkości. O, i tam otworzył. O, dobra, jest.
That should do the trick.
Tak? Okej. My się schowamy. Dobra. Idziemy szybciorem. Pyk. Pyk. O, w jakim idealnym momencie się zatrzymało, nie? No. Tak to jest.
Hey!
Ups.
You're scum! She'll be in the fire!
No chyba nie tam. Chyba tutaj.
It's far enough!
Mam nadzieję.
I wouldn't go down there for all the clean cunny in Zion. What?
Chyba se odpuścił.
That's Marta's piece. Leave it.
Co to jest? A, masakra.
No nie wiem, gdzie teraz. Kolejna lokacja na to wygląda.
The gate opened. The door. The chain's broken. Maybe there's something I could use.
Okej, muszę znaleźć hak jakiś. I tu mam do pociągnięcia. Okej, tylko tego haka potrzebujemy. I wątpię, że on się znajduje tutaj. Pewnie muszę wyjść i go szukać gdzieś na zewnątrz. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Tutaj też nie ma żadnych baterii. Naprawdę. Dobrze. No dobrze. Tego nie otworzę. Jest jakiś list? No to za chwileczkę. Bateryjka. Zmień. No zmieniam, zmieniam, dobra. Okej, czy tutaj nie znajdziemy jakiegoś haka? Naprawdę. Oj, byłoby wiele możliwości, żeby to naprawić, ale nie, musimy znaleźć specjalny hak. Dobrze, co to jest? Mamy kolejną notatkę z Biblii, więc wam tutaj już ją pokazuję. Proszę bardzo.
How precious to me are your thoughts, O God.
Jesus, don't you ever quit?
If I were counsel, they are more than the sand. I wait and listen to you.
Czy ona mnie nie widzi tutaj?
Oh, they depart from me.
Oby tak było.
They speak against you with malicious intent.
Na pewno tam jest hak.
Your enemies seek your name in vain. Do I not hate those who hate you, O Lord?
Czemu tutaj idziesz?
And do I not loathe those who rise up against you?
Czemu tutaj idziesz?
I hate them with
Czemu akurat tutaj przyszłaś, jak jestem w trawie? No jednak, jednak, no. Aha, super. No, daj mi wyjść. No tak. Przecież było. Chowaj się w trawie. Gdzieś tam było. Ale nie. Teraz to już nieważne. Piękną masz tą... To jest kilof. A więc to jest kilof.
How vast is the sum of them? If I were counsel, they are more than the sand. I wait.
No nie, jak mnie znajdzie w tej gęstej trawie, to ja nie wiem, chyba się załamię.
Slay the weak.
Już będziemy wiedzieć wtedy, że się w trawie nie chowamy.
Do I not hate those who hate you, O Lord? And do I not loathe those who rise up against you? I hate them with complete hatred. I count them my enemies. Search me, O God, and know my heart.
No szukam je w tej trawie.
Try me and know my thoughts.
Idziesz do mnie normalnie?
And see if there be any grievous way in me, and lead me in the ways everlasting. And then the child, from his fundament to his child.
Okej. Dobra, po prostu stanąłem w najgorszym miejscu, gdzie mogłem stanąć, po tamtej stronie, gdzie ona akurat szła. Dobrze, przynajmniej tyle. Więc sobie tak po cichutku. Pyk, pyk, pyk.
Yes, Lord,
Nie idź tam. Idź sobie tam w prawo. O, no nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
And it shall be your glory. Yes, Lord, like a pig.
No idź, idź, idź. Szybciutko. No nie, wykryła mnie. Gdzie może być ten hak? Dobra. I gdzie jest ten hak? Gdzie jest ten hak? Gdzie ja znajdę ten zasrany hak? No nie wiem. No nie wiem. Dobrze, że tu jest dużo miejsc do schowania się. Oho, to chyba tutaj będzie gdzieś ten hak. O, dobra, chyba tu będzie hak. No dawaj, kameruj szybciej! Dobra, zobaczmy, co masz do powiedzenia.
Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons.
Aha. Dobrze. Tu jest jakaś...
The mine. There's gotta be a way through.
Okej, nie wiem, czy to jakaś ucieczka?
Jesus. Should have prayed for refrigeration.
Okej, i co teraz? Nie tutaj. Muszę jeden z tych haków chyba sobie sam wziąć. Na to wygląda. A tu są jeszcze jakieś... Może tu jest jakaś bateryjka? Nie. No nie wiem. A może tutaj? No nie. No nie. I bateria mi już kończy. O co to? To jest hak. Jest hak. Mamy hak. Ale mamy też naszą koleżankę. Gdzie ona? Na pewno są zamknięte, dalej są zamknięte, no tak. Może tutaj? Jest. Okej. Zobaczmy. Moja ukochana Marto, mój ogarze, mój aniele pomsty? Wal zdradził bramę świątynną, zdradził Boga, zdradził mnie. Zajrzyj w głębie serc wszystkich tych, których nienawidzisz, zbierając moc, ażeby ukarać tego ropiejącego apostatę? Wal musi cierpieć i błagać o litość, której nie okażesz. Wal musi umrzeć w ciemności, całkowicie pozbawiony Bożej miłości. Wszyscy, którzy dołączyli do Wala, muszą umrzeć, błagając o litość, którą wygnałaś ze swojego serca. Niech Bóg będzie miłosierny, ty będziesz tylko gniewem. Papa cię kocha, Bóg cię kocha, Not. O, wiadomość do naszej Marty. Właśnie Marta nas tutaj prześladuje. Super, prawda? Ej, tylko jest jeden mały problem. Jest jeden mały problem. Bo nic mi to nie dało, że ja tutaj wlazłem.
Nie wiem, gdzie ona jest. No i tutaj nie ma. Okej.
Spreader of lies, spiller of foul seed.
O. No nie wiem, to chyba jedyna droga, co? Gdzie ona jest teraz? Nie widzę jej na mikrofonie. Więc jest jeszcze jakiś kawałek ode mnie, nie? No nie wiem. Lecę tam. Zobaczymy, czy to się uda. O nie! O nie! Cholera! Super. Normalny człowiek to by przeskoczył przez górę by przeskoczył, jakby zobaczył takiego potwora. Ale nie. My nie jesteśmy normalnym człowiekiem. Nawet nie ma co patrzeć, czy ona mnie goni, czy nie. Ona wie i tak doskonale, że mnie dogoni. Oj, coś mi się... Co się stało? Poślizgnąłem się o konia! Może ona też się poślizgnie? Biorę to. Chodź, chodź, skacz. Ile wytrzymam?
Abraham
Ale dokładnie to ja nie wiem, gdzie ja jestem. Chyba tam muszę iść, co?
He will, Lord, even unto his death.
No to tam w traweczce. No spokojnie.
And then the child.
No tu jest gdzieś blisko.
But where, Lord? I am hath sent me unto you.
No gdzieś tu jest blisko. Tu jest. Idź sobie. Dobra, idzie sobie.
And what shall I say to him?
Marta, idź sobie.
Yes, Lord, like a
Martusia, no idź sobie. Proszę, Martusia. Dobra.
yeah.
Nie no, blisko jest. Tu nie przeskoczę. Muszę jakoś przejść. Nie tutaj, nie tutaj. Dalej. Jest. Dobra, szybko. Szybko, szybko. Dajemy hak. Pyk. Szybko. No szybko, nie wiesz, o co chodzi? Szybciej. Siup. Nie! Nie wolno tak. Ole mu... Ło! Kopa i zasadził. Dobrze. Marta, sama się prosiłaś o to.
Okay. Fuck. Keep moving.
Keep moving. A ile mamy baterii?
The road to the mine is somewhere around here.
3 baterie, no to tak cienko. Tak trochę cienko. Troszeczkę cienko. No i mi się bateria kończy już.
That is the mine. Where the heretics are. That's where they've got Lynn.
Okej. Okej. Tutaj. Już się zmęczył. Co to? O nie, jakie to jest długie. Przyspieszenie.
Najdroższa Marto, najukochańsza Marto, najbardziej zaufana, bliska towarzyszko już od najmłodszych lat. Wiem, że twoja wiara nie jest idealna. Wiem, że ten robal niewątpliwości wierci ci w sercu i łzy spływają po policzkach.
Tak, na pewno jej spływają łzy po policzkach. Chyba krwawe.
Myślisz, że grzeszysz morderstwem? Posłuchaj, już wielokrotnie ci powtarzałem. Grzechem byłoby, gdybyś okazała litość. Jeśli nie trzymasz na łańcuchu wściekłego psa, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za to, że gryzie on dzieci? Jeśli nie zabijesz pająka w kołysce niemowlęcia, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za jego jadowite ugryzienie? Jeśli zostawisz ogień, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za poparzenia? W każdym z tych przypadków gnuśność zrobiłaby z ciebie morderczynię. Nie musiałabyś kiwnąć palcem, a w oczach Boga byłabyś wielką morderczynią. Tak samo morderstwem z gnuśności jest oszczędzenie życia, albowiem zebranie tego życia mogłoby nawet pokonać nieprzyjaciela, który chce zabić i zgwałcić ten świat. Wszak nieprzyjaciel zapewne jest wściekły i jadowity. Jest nienasyconym pożarem. Bądź wierna, wbij nóż. Nie potrzeba ci przebaczenia, bowiem nie grzeszysz. Wiedz, że brama świątynna cię potrzebuje. Wiedz, że cię kocham, że Bóg cię kocha. Not.
No, dobre, dobre to było. Dobre, nie grzeszy, nie grzeszy. Zabija mnie, kur. Szuka mnie, kurna, i mnie chce zabić. Nic nie grzeszy. A skąd? Byle żebym szybko uciekał. To nie będzie grzeszyć. Dobra. A co to ma znaczyć? Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, co to ma znaczyć? Czego to jest zamknięte? Aha, tutaj jest wejście, tak? Mam tutaj wskoczyć. A, dobra.
Wait, wait. This is before I found her hanging.
Naprawdę.
Wake up, wake up. I'm still here.
Aha, dobra, on się... <laughs> Dobra, przeraził. Dobra, już rozumiem, rozumiem. No dobra, to mógł być szok. To mógł być szok dla niego. No dobrze, no dobrze. Rozumiem wszystko, jesteśmy w szkole. Super. Okej, no to sobie ukończymy jeszcze ten etap w szkole. W dzisiejszym odcineczku. Zobaczmy, co nam tutaj wyskoczy. Halo, halo. Bateryjki, please. Halo, halo. Bateryjki. Może coś dalej? Tutaj? O ja, wszystko potwierane. O, coś tam jest, coś tam jest. Dawaj to.
The hangman game. Like Lynn and Jess used to play. The other half of this must be somewhere.
On coś tam gada do mnie.
Jessica would have left the hangman somewhere. For Lynn to find.
I chyba tutaj. No to się jakoś łączy chyba. Łączy się, no. Tu nie ma drzwi. Fajne drzwi w szkole, nie? Ekstra. Nie ma wagarów. Nie wyjdziesz, jak wejdziesz. Ekstra. Podoba mi się to. Tutaj? Nie. Nie tutaj. Ty. Halo. Bateryjki? O nie, kończy mi się bateria. Dawaj baterię, gro. O, to już było lepsze, to już było lepsze, tak. 3 na 10. Gdzie on mógł pobiec? O, i tutaj mamy... I tutaj mamy ty. Co ja mam z tym zrobić? Czy to tak ma być? No nie wiem, czy ja to przesunę dalej tak? O, lecimy. Jedziemy. Jedziemy ze śledziem. Co, nie jedziemy dalej? Co, już? To znaczy, że dobrze? O, dobra.
Unforgivable. Yeah. Sounds about right.
No brzmi średnio, no wiem. Dobra, wymienię. Dobrze, dobrze.
How the fuck do I get out of here?
Jedna bateria. No czemu? No czemu? Tutaj? Nie. No nie. No nie. Dobra, wyskakuj. Wyskakuj, potwór. Chcę mieć to z głowy, zatrzaśnięte. Tutaj nie. Co to? To nic ważnego. Dobra, dawaj potwór, chodź, wyskakuj. Dawaj na solo.
A tutaj jeszcze nie byłem. Tu? O, dobra. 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 Nie ma nic. Nie ma tu otwarte. No co ty gadasz? Tu też nie przejdę. Dobra, dawaj, wyskakuj. Może tutaj teraz? Ta gra lubi, jak jestem w tej szkole, zauważyłem, że muszę tak latać w kółko. Nie? Tak polatam w kółko troszkę i zaraz jest okej. A, widzicie, widzicie to? Widzicie, co ja teraz robię?
Now the letters, they're not lined up.
Aha, ja to muszę przesunąć. Jak ja mam to przesunąć? O, widzicie, jak ja jestem dobry? Baterię żem znalazł? O? No nie wiem. No i ta bateria, co ją znalazłem, to zaraz ją nie będę miał. No super. Ekstra. Zatrzaśnięte. No kto tak robi? Aha. Super. Exit. Na pewno. Aha. Co to jest? Co to? I to miało być straszne, przepraszam? Dobra, biegniemy. I to jest takie straszne. Aha, to jest zamknięte. To biegniemy dalej. Pyk, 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 pyk. Siup. No otworzycie co jakieś drzwi mi. To było dobre. To było dobre. I co, to wszystko? Chyba wszystko. O, tego pokoju nie było. Co to tutaj jest napisane? Nic. O dobra, już wiem. Po co ty chcesz wchodzić w interakcję, jak ty na tym stoisz? Okej, dobra, tutaj.
I'm back here. What the fuck? I was just here.
O! Okej, chyba muszę wyjść stąd. A jak ja tutaj wlazłem? Cofnijmy się. Może tu jest jakiś easter egg? Nie, jednak nie ma. Dobrze. Następny odcinek zaczniemy właśnie w tym miejscu. Zaczyna się robić ciekawie. No i tyle, no co, no zejdziemy sobie tam i zobaczymy, co tam jest ciekawego jeszcze bardziej. Czy coś nas zabije w końcu? Bardzo prawdopodobne. I to niejednokrotnie. Do zobaczenia. To już koniec szóstego odcinka z Outlasta 2. Niebawem kolejne części, aby ich nie pominąć, koniecznie zostawcie coś po sobie, wtedy będziecie na bieżąco z każdym kolejnym. I tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, nara.